W projekcie uchwały w sprawie wysokości stawek podatku od nieruchomości na 2021 rok stawki podatku od nieruchomości zostały określone w oparciu o informację ministra finansów z 23 lipca 2020 roku w sprawie górnych stawek. Stawki, które występują w projekcie, obejmują zarówno osoby fizyczne, jak i osoby prawne. W porównaniu do 2020 roku zaplanowano 1% wzrost tych stawek. I tutaj wysłaliśmy do wszystkich Państwa radnych informacje odnośnie jak się ma sytuacja stawek zaproponowanych w uchwale, w projekcie uchwały do maksymalnych stawek. Jeżeli chodzi o podatek od nieruchomości od osób prawnych, skutek obniżenia stawek wynosi 1 564 906 zł 79 groszy. Jeżeli chodzi o skutek obniżenia stawek podatku od nieruchomości od osób fizycznych, jest to kwota 1 616 720 zł 81 groszy. Ja to wszystko, jeżeli są jakieś pytania, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Tą uchwałę uchwalamy co roku, taką uchwałę, jeśli chodzi o stawki podatku od nieruchomości. I obecna uchwała obejmuje podatki na 2021 rok. Czy są jakieś pytania, jeśli chodzi o projekt tej uchwały? Tak jak pani skarbnik powiedziała, poprzez to, że obniżamy w stosunku do górnych stawek wyznaczonych przez ministra finansów, w kieszeniach naszych mieszkańców pozostanie prawie 1 619 720 zł. To jest znaczna kwota, którą mieszkańcy zagospodarują sobie. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma pytań. Przeczytam treść uchwały. Uchwała numer 24 przez 247 przez 2020 Rady Gminy Trzebownisko z dnia 25 listopada 2020 roku w sprawie uchwalenia wysokości stawek podatku od nieruchomości na 2021 rok. Przystępujemy do głosowania.
Momencik, bo jakiś problem techniczny się zwiesił. Już.
Proszę głosować.
Jeszcze raz. Głosują Państwo?
Coś tu nie jest tak.
Coś się właśnie zwiesiło jakby z sieci.
Zaloguj się jeszcze raz.
Wynik głosowania jest.
Teraz się.
Dobrze, to momencik, jeszcze raz przystępujemy do głosowania.
Przystępujemy do głosowania nad tą uchwałą.
Jeszcze raz, głosują Państwo.
Piszę za rogu się coś tu jest. Teraz
Coś jest, coś się
Jeszcze jedna osoba.
Jeszcze jedna osoba, już mówię kto. Już wszyscy.
Proszę wyświetlić wyniki. Za przyjęciem tej uchwały jest 21 radnych. Uchwała została przyjęta jednogłośnie.
Nasza sesja. To jest nasze
Przechodzimy do punktu czwartego dzisiejszego porządku obrad. Uchwała w sprawie zwolnień w podatku od nieruchomości na 2021 rok. Proszę bardzo.
W projekcie uchwały proponuje się zwolnienia wykraczające poza zwolnienia ustawowe. Jest to uchwała podejmowana corocznie, obecna jest na 2021 rok. Obejmuje ona zwolnienia podatku od nieruchomości zajęte na prowadzenie działalności kulturalnej, sportowej oraz opieki społecznej, grunty pozostałe zajęte pod strefę linii wysokiego napięcia, budynki, grunty zajęte na potrzeby ochrony przeciwpożarowej i budynki, budowle oraz zajęte pod nich grunty wykorzystywane na potrzeby uzdatniania, dostarczania wody. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania, jeśli chodzi o projekt tej uchwały? Nie ma pytań. Przeczytam treść uchwały. Uchwała nr 24 przez 248 przez 2020 Rady Gminy Trzebownisko z dnia 25 listopada 2020 roku w sprawie zwolnień w podatku od nieruchomości na 2021 rok. Przystępujemy do głosowania. Proszę o wyświetlenie wyników. Wszyscy radni są za przyjęciem tej uchwały. Uchwała została jednogłośnie przyjęta. Przechodzimy do piątego punktu porządku obrad. Uchwała w sprawie dopłat do zbiorowego odprowadzania ścieków. Proszę o kilka zdań.
Projekt uchwały przewiduje dopłaty do zbiorowego odprowadzania ścieków w okresie od 1 stycznia 2021 do 15 maja 2021 roku. Z tego względu, że na ten okres mamy, do tego okresu, do 15 maja mamy określone te taryfy z Wodami Polskimi. I dopłata ta przewiduje w kwocie 3 zł za metr sześcienny do odprowadzanych ścieków do grupy taryfowej 1 gospodarstw domowych i w kwocie 1 zł za metr sześcienny do odprowadzanych ścieków do grupy taryfowej 2. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania, jeśli chodzi o tą uchwałę? Ona była omawiana na obydwu komisjach. Jeśli nie mam pytań, przeczytam uchwałę. Uchwała nr 24 przez 249 przez 2020 Rady Gminy Trzebownisko z dnia 25 listopada 2020 roku w sprawie dopłat do zbiorowego odprowadzania ścieków. Przystępujemy do głosowania. Proszę o wyświetlenie wyników. Uchwała została jednogłośnie przyjęta. 21 radnych jest za. Przechodzimy do punktu szóstego dzisiejszego porządku. Uchwała w sprawie programu współpracy Gminy Trzebownisko z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami wymienionymi w artykule 3 ust. 3 ustawy z dnia 24 kwietnia 2003 roku o pożytku publicznym i o wolontariacie na rok 2021. Proszę bardzo.
Jak co roku podejmowana jest taka uchwała w sprawie tego programu, tak i w tym roku Rada podejmie taką uchwałę odnośnie tego programu na 2021 rok. Zostało ogłoszony wzór projektu uchwały na BIP-ie Urzędu Gminy w Trzebownisku. Zgłoszeń co do tego projektu, do tego regulaminu nie mamy, także tutaj jakby można uchwalić tą uchwałę już i będzie ona obowiązywać od 1 stycznia 2021 roku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Co roku uchwalamy też taką uchwałę. Czy są jakieś pytania, jeśli chodzi o projekt tej uchwały? Nie ma pytań. Uchwała nr 24 przez 250 przez 2020 Rady Gminy Trzebownisko z dnia 25 listopada 2020 roku w sprawie programu współpracy Gminy Trzebownisko z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami wymienionymi w artykule 3 ust. 3 ustawy z dnia 24 kwietnia 2003 roku o pożytku publicznym i o wolontariacie na 2021 rok. Przystępujemy do głosowania. Proszę o wyświetlenie wyników. Uchwała została jednogłośnie przyjęta. 21 radnych jest za przyjęciem uchwały. Punkt siódmy dzisiejszego porządku obrad. Uchwała w sprawie zmiany załącznika do uchwały nr 18 przez 161 przez 16 Rady Gminy Trzebownisko z dnia 30 marca 2016 roku dotyczącej ustalenia zasad wypłaty diet za udział w pracach organów gminy.
Proszę bardzo.
Uchwałą tą regulujemy wysokość diet przysługujących sołtysom za udział w sesjach Rady Gminy ze względu na odbyte lub nieodbyte, albo któryś z sołtysów nie uczestniczył w sesji. Jest to po prostu ta wysokość diety uregulowana już tak do końca roku tą uchwałą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ta uchwała pojawia, tak podobna uchwała pojawia się nam kilka razy w roku. Czy są jakieś pytania, jeśli chodzi o tą uchwałę? Nie ma pytań. Uchwała nr 24 przez 251 przez 2020 Rady Gminy Trzebownisko z dnia 25 listopada 2020 roku w sprawie zmiany załącznika do uchwały nr 18 przez 161 przez 16 Rady Gminy Trzebownisko z dnia 30 marca 2016 roku dotyczącej ustalenia zasad wypłaty diet za udział w pracach organów gminy. Przystępujemy do głosowania. Proszę o wyświetlenie wyników. Uchwała została jednogłośnie przyjęta. 21 radnych jest za przyjęciem tej uchwały. Kolejny punkt, ósmy dzisiejszego porządku obrad. Uchwała w sprawie wyznaczenia aglomeracji Nowa Wieś. Proszę bardzo o parę zdań.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, też ta uchwała została omawiana na komisjach. Ja tylko przypomnę, że tu chodzi w pierwszym tym punkcie aglomeracja Nowa Wieś. Liczba mieszkańców objętych tą aglomeracją to jest 17 237 osób i wchodzą w skład aglomeracji następujące miejscowości: Stobierna, Jasionka, Wólka Podleśna, Tajęcina, Zaczelnie, Nowa Wieś i Trzebownisko. W opisówce macie Państwo podane, jakie sieci do tej pory istnieje, jakie długości i jakie chcemy jeszcze w najbliższym czasie wykonać. Są tam mapki, cała część opisowa, którą pan Pawlarczyk wszystko na komisjach objaśnił. To tyle. Jeżeli jakieś pytania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania, jeśli chodzi o tą uchwałę? Nie ma pytań. Przeczytam uchwałę. Uchwała nr 24 przez 252 przez 2020 Rady Gminy Trzebownisko z dnia 25 listopada 2020 roku w sprawie wyznaczenia aglomeracji Nowa Wieś. Przystępujemy do głosowania. Proszę o wyświetlenie wyników. Uchwała została jednogłośnie przyjęta. 21 radnych za przyjęciem uchwały.
Dziewiąty punkt dzisiejszego porządku obrad. Uchwała w sprawie wyznaczenia aglomeracji Łąka. Bardzo proszę.
Tutaj podobny temat. Liczba mieszkańców objętych aglomeracją Łąka to jest 6121 osób, czyli widzimy, że dużo, dużo mniej, to było 17 ponad tysięcy, tu 6. I wchodzą w miejscowości po części Trzebownisko, Łukawiec, Łąka i Terliczka. I też macie w opisówce podane, jakie sieci są zrobione i co chcemy jeszcze w najbliższym czasie zrobić. Te uchwały są nam potrzebne do tego, bo opracowujemy, wiecie, program oczyszczania odpadu i uzdatniania odpadów z obydwu oczyszczalni. I żeby dostać wszelkie pozwolenia na utylizację albo zagospodarowanie tych odpadów, musimy mieć taką uchwałę o wyznaczeniu aglomeracji dwóch oczyszczalni, Łąka i Nowa Wieś. Dlatego właśnie to zadanie zostało zlecone, w tej chwili jest już ukończone, opracowane i Wysoka Rada tylko musi uchwałą przyjąć te opracowania. O co tutaj w imieniu referatu budownictwa proszę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Nie ma pytań. Przeczytam uchwałę. Uchwała nr 24 przez 253 przez 2020 Rady Gminy Trzebownisko z dnia 25 listopada 2020 roku w sprawie wyznaczenia aglomeracji Łąka. Przystępujemy do głosowania. Proszę o oddanie głosów. Proszę o wyświetlenie wyników. Uchwała została jednogłośnie przyjęta. 21 radnych jest za przyjęciem uchwały. Punkt 10 dzisiejszego porządku obrad. Informacja wójta gminy z wykonania uchwał podjętych na poprzedniej sesji. Bardzo proszę.
Dziękuję Pani Przewodnicząca. Wysoka Rado. 28 października 2020 roku odbyła się 13. sesja Rady Gminy Trzebownisko z następującym porządkiem obrad.
23.
Najpierw, proszę?
23, panie wójcie.
23.
23, tak, 23 sesja, przepraszam. Z następującym porządkiem. Pierwsze to była informacja na temat realizacji zadań oświatowych z terenu gminy Trzebownisko. Wysoka Rada przyjęła tę informację. Drugie to było sprawozdanie z działalności Gminnej Biblioteki Publicznej. Następnie była informacja dotycząca trybu i realizacji zamówień publicznych w gminie Trzebownisko.
I tutaj podjęliśmy kolejną uchwałę w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Trzebownisko. Myśmy taką uchwałę już podejmowali. Jak mówiłem, poszła do organu nadzorczego. Zasugerowali nam, żebyśmy zmienili tam w jednym punkcie i zmieniliśmy i Wysoka Rada po naniesieniu tej poprawki przyjęła ponownie regulamin utrzymania czystości i porządku. Następnie Wysoka Rada podjęła uchwałę w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie aneksu do porozumienia między gminą Trzebownisko a gminą miasto Rzeszów dotyczącą zakresu pomocy społecznej. W punkcie ósmym była uchwała w sprawie ustalenia maksymalnej liczby zwolnień na sprzedaż alkoholu. Tutaj Wysoka Rada wycofała ten punkt z porządku obrad i nie był on omawiany. Myślę, że w najbliższym czasie do tego tematu wrócimy. No, uchwała w sprawie zmian w uchwale budżetowej. Później była uchwała w sprawie zaciągnięcia zobowiązania na lata 2021-2023 na rozbudowę łącznika autostradowego A4 drogi powiatowej od miasta Rzeszowa do węzła Rzeszów Północ. I zmiana wieloletniej prognozie finansowej. Później była uchwała w sprawie porozumienia międzygminnego dotyczącego współdziałania gmin wchodzących w skład aglomeracji Rzeszów. I tutaj gmina Trzebownisko jest połączona z aglomeracją Rzeszów przez sieć wodociągową i kanalizacyjną łączącą strefę ekonomiczną w Jasionce, dlatego musieliśmy w tej sprawie zająć stanowisko. I ostatnia uchwała, jaka została podjęta, to w sprawie wstępnej lokalizacji przystanku komunikacyjnego w ciągu drogi powiatowej. I na tym zakończyliśmy 23. sesję Rady Gminy Trzebownisko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania, jeśli chodzi o tą informację? Nie ma pytań. Przechodzimy do punktu 11. Sprawy różne i wolne wnioski. Czy są jakieś tematy do omówienia? Proszę bardzo.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rada, Panie Wójcie. Miałem ten temat podjąć w punkcie uchwalania wysokości stawek podatku dochodowego, podatku od nieruchomości, ale podejmę go teraz. Chodzi mi o podatek rolny. Co ostatnie lata, 2017, 2018, 2019, Rada nie podejmowała uchwały odnośnie obniżenia stawki ustalonej przez prezesa Głównego Urzędu Statystycznego. Ostatnia taka uchwała była w 2016 roku.
I w tym zakresie mam pytanie, czy na 2021 rok jest proponowane przyjęcie uchwały obniżającej, czy w dalszym ciągu wzorem lat poprzednich pozostajemy przy stawce maksymalnej ustalonej urzędowo. To jest jedno. Druga sprawa dotyczy już sprawy lokalnej, konkretnie Łukawca Dolnego. Jedną sprawę, którą miałem, poruszyłem na komisji. Myślę, że sprawa zostanie do końca wyjaśniona. Druga sprawa, ona tak nie dotyczy ani pana wójta, bardziej dotyczy pani Nowak i pana komendę dyrektora wodociągu. Otóż w Łukawcu, na tym nowym osiedlu, są dwie działki, numer 3813 i 3827. Jedna jest zabudowana, druga w tej chwili uzyskała zgodę na budowę i między tymi działkami biegnie na mapie oznaczona numerem 3814 droga o szerokości 3 metrów. I bardzo ładnie to wszystko wygląda, ale największe kuriozum w tym to jest takie, że na samym środku tej drogi jest ustawiony hydrant przeciwpożarowy. Czyli ustawienie tego hydrantu powoduje, że ta droga przestaje być funkcjonalna. Ona na dzień dzisiejszy nie funkcjonuje. Celem wytyczenia tej drogi było połączenie tej drogi na Jatkach z tą nową drogą wewnętrzną na tym osiedlu. W związku z tym mam tylko, no bardziej tak jak powiedziałem, do pana dyrektora pytanie, czy tak się zastanawiałem, czy najpierw była kanalizacja i woda i postawiony hydrant, a potem był podział działek, bo coś tu do końca nie gra. Myślę, że jest to sprawa do wyjaśnienia, a również technicznie nie jestem znawcą, technicznie jest to chyba sprawa możliwa do zmiany, bo taki hydrant można chyba przesunąć, bo jeżeli ten hydrant zostanie, to z tej drogi po prostu ta droga traci swój cel, dla którego została wyznaczona. Dziękuję bardzo.
To na drugie pytanie to jest proste, pan Mietek se sam odpowiedział już. Albo drogę zmienimy, albo hydrant przesuniemy. I wszystko. <laughs>
No, o to właśnie chodzi. Albo jedno, albo drugie.
A jeżeli chodzi o ten, to pani skarbnik dwa słowa.
Jeżeli chodzi o podatek rolny i podatek leśny, utrzymujemy to z stawką, tak jak mówi nam komunikat prezesa Głównego Urzędu Statystycznego z 20 października 2020 roku, gdzie w sprawie średniej ceny sprzedaży drewna jest to kwota 196,84 zł za 1 metr sześcienny. Jeżeli chodzi o podatek rolny, również działamy tutaj na podstawie komunikatu prezesa, nie zostało zaproponowane obniżenie jakby tej kwoty i jeżeli chodzi o podatek rolny, jest to kwota 58,55 zł za 1 kwintal. Wzrost do ubiegłego roku jest znikomy, jest to 0,09. W ubiegłym roku było 58,46, no w tym roku jest 58,55. Także wzorujemy się na ubiegłym roku i stawki są przyjęte według tej stawki. I tak jeszcze jeżeli chodzi o kwotę, to podatek rolny został zaplanowany w przyszłym budżecie, jak już Państwo może zapoznaliście się z tym projektem, w kwocie 960 tysięcy złotych. Taki jest skutek tej stawki na podatek rolny. Jeżeli chodzi o podatek leśny, jest to kwota 20 tysięcy złotych. A jeszcze jak już mówimy o wszystkich podatkach, to jeszcze tutaj dodam o stawki podatku od środków transportowych. Również bazujemy na uchwale 14/104/15 z 25 listopada 2015 roku. Stawki obejmują, mieszczą się w minimalnych i w maksymalnych stawkach. I również założenie w budżecie przyszłego roku jest to kwota 500 tysięcy złotych. Osoby fizyczne i osoby prawne.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania, jeśli chodzi o sprawy różne?
To nie, to pani przewodnicząca, jeszcze pani Basia dwa słowa, bo ostatnio apelowała tutaj do radnych.
Jeśli nie ma pytań, dobrze, to zapraszamy.
Odniosło to duży sukces. Zostało nam dosłownie parę procent. I to pani Basia powie dokładnie, bo jak państwo słyszeliście i wiecie, to mamy pierwsze miejsce, jeżeli chodzi wśród gmin o, tak pani Basiu, o spis.
Tak. W samospisie, czyli przez internet.
Tak. Bliżej, no.
Więc tak, na dzień dzisiejszy, dzisiaj, tak jak podał GUS, to mamy spisanych 94,5% gospodarstw na terenie naszej gminy zostało spisanych, także dosyć fajnie to wygląda.
Bliżej, bliżej.
Bardzo intensywnie pracują te rachmistrzynie terenowe, które, no tak mówię, w pierwszej kolejności starały się obdzwaniać, do kogo mieliśmy telefon. Niestety była też duża grupa takich gospodarstw, do których nie mieliśmy żadnego kontaktu, więc już ostatnie 2 tygodnie jeździły osobiście i spisywały.
I no dosłownie w każdej miejscowości nam zostały tak nieliczne te gospodarstwa. Nie wiem, czy Państwo byście chcieli, żeby przeczytać, bo to tak po 4, po 5 gospodarstw. Może to ktoś znajomy, może trzeba tam jakoś tak dać znać, czy, bo to są takie, co nie mamy telefonu. Zostawione zostały ulotki 2 tygodnie temu.
Niech pani przeczyta.
Nikt się...
Oczywiście, niech pani przeczyta.
Może po zakończeniu, jak już będziemy.
Po zakończeniu, dobrze.
No to dobrze, no to zakończmy, a wtedy.
No właśnie.
Tak, to po zakończeniu pani poda nam nazwiska.
Bo po prostu zostały zostawione ulotki, nikt się nie skontaktował, nie ma kontaktu.
Jeśli chodzi o...
Jeżeli my kilka razy podejmujemy próbę kontaktu i nie ma, no to GUS później będzie te kary naliczał, które tam są w ustawie przewidziane. Także no, chcielibyśmy tego uniknąć i mówię, no tutaj w Jasionce 4 gospodarstwa, w Zakrzewiu 5 gospodarstw, w Łące 4, najwięcej jest w Łukawcu, tam około 10.
To pani Basiu, resztę później.
No Stobierna jeszcze pracujemy. No jeszcze 5 dni jest do końca, także myślę, że jest szansa, żeby 100% osiągnąć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma pytań i nie ma spraw różnych, Wysoka Rado, zamykam 24. sesję Rady Gminy Trzebownisko. Bardzo proszę jeszcze pozostanie. Pani nam jeszcze tutaj poda.
Można już.